Stary, lecimy z tym.
Słuchajcie, schodki umarły, chyba szkoła pochłonęła wszystkich drillowców i teraz się uczą. Dzisiaj będziemy tutaj przybywać w okolicach patelni
Ja pierdolę, dobrze, stary, że Warszawa nie jest zagrożona z tymi powodziami, bo co by kurwa ci ludzie zrobili, jakby im, jakby im schodki kurwa zalało. To by była tragedia, nie? Przejebane by to było.
i tak dalej, ale uwaga, kilka ogłoszeń parafialnych. Nie chcę
Ej, była jakaś powódź w Warszawie? Nie było, nie? Nigdy. Bo dzisiaj gadaliśmy o tym z, z Amadim. W dziewięćdziesiątym siódmym też chyba nie było, nie? Znaczy mówię o takiej powodzi, powodzi, nie mówię o lokalnych podtopieniach, bo lokalne podtopienia to wiadomo, że mogą być wszędzie, no nie? Ale mówię o takiej, wiesz, powodzi, kurwa, wiesz, typu, że w, tak jak teraz jest w Kłodzku na przykład. No podtopie to było chuj, no ta, no wiesz, wiadomo, po, podtopienia to wiadomo, no nie? W dwa tysiące, dwa tysiące dziesiątym zalano Centrum Nauki Kopernik, okej. Okej.
być clout chaserem, teraz przebijam barierę. Chodź.
Jako że Multi pomaga mi oglądając moje
Wow! Co jest Żabiński? Reklamę mi robi, ty! Za darmo.
filmiki na swoich streamach, za co jestem wdzięczny, chciałbym was zaprosić na jego koncert i od razu wiadomość do Multiego. Fajnie byłoby się spotkać na backstage'u, może nagrywać jakiś outfitik, więc jeżeli dałbyś radę ogarnąć wejściówę, to będę mega wdzięczny, a was zapraszam na koncert.
O kurwa. Zobaczymy, Żabiński.
I oczywiście nikt mi za to nie zapłacił.
Zobaczymy, Żabiński.
Nie jestem kurwą taką, co leci na clout. Po prostu pomagam, jeżeli mogę. Wiem, że może nie mam dużych zasięgów, ale chciałbym was poinformować.
Dzięki.
Wpadajcie do Warszawy na Multiego.
Yeah.
Mamy sześćdziesiąt
Dzięki. Zrobił to za wejściówkę. Zobaczymy, może się da coś ogarnąć, ale kurwa z tymi wejściówkami to generalnie jest trochę lipa. Ogólna. Ogólnie trochę lipa jest. Ale nie mogę mówić niestety dlaczego.
tysięcy subskrybentów i sześćdziesiąt tysięcy followersów na Instagramie. Dziękuję bardzo, ale dobijmy do stu tysięcy na obu profilach do
Czemu? No nie mogę mówić. <laughs> Nie mogę mówić.
końca roku, więc zostawcie łapkę w górę i
Ale nie z waszymi, nie z waszymi. Chodzi o coś innego.
subskrypcję, będę wam bardzo wdzięczny, żeby popchnąć te
No nieważne, takie techniczne rzeczy, techniczne rzeczy, które nie da się po prostu obejść.
filmiki w końcu w górę, bo ciągle jest tyle samo wyświetleń. Ile można? Ciągle po piętnaście tysięcy wyświetleń. Ostatnio było sześćdziesiąt
No właśnie, kurwy, czemu tak mało wyświetleń?
tysięcy osób na live, byłem najbardziej popularnym streamerem. Może cię dupa boli? Nie, spokojnie, ktoś mi kupił boty, to nie byłem ja. Opowiadaj na początku o outficie, co ile kosztowało, czy legitne, czy podróby.
Wszystko legitne. Saszetka Louis Vuitton legitna pięć tysięcy złotych.
Wow.
Bluza też legitna Adidas Climacool dwieście czy trzysta złotych.
Wow, wow, wow. Okej, okej. Zegar, sikor, jakiś kurwa Breitling.
Oryginalne, legitne slimy też koło, bo to w euro kupowałem we Francji, nie ukrywam, koło no, powyżej
No.
Co ty się chłopie
dwustu złotych.
Okej.
piszczy, w dziewięćdziesiąt siedem
Tieny też oryginalne.
O, zajebiste.
była powódź w Wawie, jak mnie wtedy w planach jeszcze nie było.
Takie z Francji, kurwa. Dobre, nie?
Co ty się, chłopie, pytasz, czy w dziewięćdziesiątym była powódź w Wawie, jak mnie wtedy w planach jeszcze nie było? No ja już byłem wtedy na świecie.
E, to
Beka! Beka, stary, nie? Żeby ja, kurwa, byłem już na świecie, jak była powódź. Ja pierdolę. Pojebane to jest. No ale nic nie pamiętam, niestety.
powyżej sześciuset.
Sikorek widzę jakiś
Tak,
Oho.
fajny, co to jest?
dieselka to jest ogólnie za ponad tysiąc złotych, za tysiąc złotych, legitne.
Pokaż, pokaż do kamerki. Okej.
Wow! Taki dieselek za tysiąc złotych, kurwa, złoty. Fajny. Szacunek.
O, tak,
Dieselek.
Taki, kurwa, wielki.
oczywiście, powyżej tysiąca. Oczywiście też tatuaże.
O, ta,
Oczywiście też tatuaże legitne, widzowie, nie z naklejek. Nie są z naklejek. Są, są legitne. I będzie wyliczać. Oj tak. Już, już stary, how much is your, how much is your outfit w Polsce przechodzi wszelkie, kurwa, w ogóle możliwości. Oni tak, wliczają do swojego outfitu każdy tatuaż. Oni tak, ten tatuaż dwieście złotych, ten tatuaż trzysta złotych, tutaj ten rękaw pięć stówek. Um.
to tatuaże jeszcze nikt nie wliczał
Dobrze, dobrze widzę, że on ma dresy w skarpetkach. Tak ma, ze względu na to, że teraz są właśnie lokalne podtopienia i chroni to stopę, tak? Żeby się nic nie wlało do, do tego.
do outfitu.
No ale to też jest outfit, bo nosisz.
To ile? To, to ile?
pięć tysięcy, można mnie zobaczyć też na Instagramie.
Dobra.
Od góry do dołu. Tutaj też po tej stronie e, tatuaże są, e, to jakoś tysiąc pięćset. Trochę,
To jest niesamowite. To jest niesamowite, że oni to doliczają, stary, do outfitu.
trochę spocona, ale oryginalna Burberry za dwa tysiące złotych.
Wow! Kurde bele! dwa tysiące złotych Burberry?
Kurde, stary, a w saszecie Louis V coś jest ciekawego?
No powiem ci szczerze, jedynie co to tylko telefon za trzy tysiące, ale to nie chcę pokazywać po prostu z góry i no.
No. <laughs> Dobra, słuchaj, pewnie widziałeś
Okej, okej.
nieraz paków spod schodków. Oni też mieli drogie outfity, ale większość z nich podróby. Co o tym uważasz w ogóle? Co sądzisz?
Co po podróbach powiem ci szczerze, że to się nie opłaca. Moim zdaniem i to takie bez sensu jest trochę wstydliwe moim zdaniem, że to w ogóle
Ta, nie opłaca się to. Nie opłaca się to. To jest chujowa inwestycja, widzowie. To się nie opłaca.
takie tematy są poruszane na ten temat w internecie, tak?
No.
Zajebiste, za przeproszeniem rzeczy.
A uważasz, że kobiety lecą teraz na siano?
Tak.
Że nie liczy się wygląd, na przykład, że mógłbym być, nie wiem, piękny jak Zac Efron, ale mam w kieszeni zero złotych. To myślisz, żebym jakąś fajną dziewczynę e, przekonał do siebie, czy jednak trzeba mieć trochę wypchany portfel?
Yy, powiem szczerze, że też lecą na wygląd, też lecą na kasę, więc nawet na wygląd jakby poleciała, to i tak się musi liczyć kasa, bo ona widzi, że jeśli to jest legitne czy coś, to z daleka to widać, tak? Sam przebywam
Teraz bez kitu, teraz są takie czasy, nie? Umawiasz się z babą, kurwa, na randkę i idziesz z nią, nie? A ona, stary, wyciąga aplikację, kurwa, Legit Checka, stary, i zaczyna skanować ci, kurwa, normalnie wszystkie ciuchy, nie? To jest pojebane, co za czasy, nie?
Tragedia. Normalnie człowieku, chłopie, normalnie człowieku skanuje ci, stary, trzymasz weryfikację, kurwa, z tego. Ze StockXa. Ja pierdolę, co za czasy, nie?
Teraz, znam tam parę znajomych, tam przebywam na schodkach, też właśnie, tylko że bardziej jestem z tych legitnych osób, które mają oryginalne
Bardziej z tych legitnych osób on jest, okej, okej. No ja go szanuję na przykład, że jest legitny. Legitny ziomek.
w zasadzie wszystkie rzeczy.
Okej, słuchaj, znasz pewnie moje community, na bank będą jakieś typy, co będą się pruły w komentarzach. Masz dziesięć piętnaście sekund, żeby im coś powiedzieć, co byś chciał im
Na pewno.
Dobra, dawaj, wyjaśniaj tych hejtersów, kurwa, śmieci.
powiedzieć do kamery.
Co ja mogę im powiedzieć do kamery? No nie prójcie się w tych komentarzach, jak nie, to zapraszam na schodki.
O, da- dawno tego nie słyszałem.
Wyjaśnimy, wyjaśnimy sobie wszystko, możecie się ustawiać już w kolejkę, zapraszam, tam są schodki.
Zaprasz... Zapraszamy schodki. Chcesz mieć zamazaną twarz?
Tak.
Dobra, lecimy tak. Powiedz mi największy przypał tutaj na schodkach, jaki widziałeś.
Pitbull.
Jak nożem ktoś dostał, kosą.
Ja pierdolę, Londyn.
A przebywasz w ogóle na schodkach? Jeszcze schodki żyją tutaj?
Nie, już nie żyją schodki.
A czemu, czemu upadły?
No bo przypały są tu.
W jakim
Przypały są tu.
em, województwie znajduje się pomidorowy przysiółek?
Z tego nie wiem.
E, Płacząca Puszcza w jakim województwie się znajduje?
Kurwa, są ciężkie te pytania.
Jakbyś strzelał, to w jakim województwie? Płacząca Puszcza.
Mazowieckim?
Mazowieckim?
Mhm.
A gdzie dokładnie?
Nie wiem, nie znam się.
A wykrzywione wieże?
<laughs> No tu można odpowiedzieć, kurwa, źle trochę. Tu by, tu można było pewną odpowiedź zapodać, ale może nie do końca lepiej.
<laughs> Nie wiem.
W Polsce czy gdzieś za granicą?
Pol nie, za granicą.
To jaki kraj?
Nie no, niech będzie Polska.
Dobra, słuchaj.
To! O Boże, to ty! Dobra, patrzcie, kto tu jest, nie?
Gdzie ja jestem?
Pa! Kto przyszedł.
Hello.
<laughs> Ale masz swag, nie?
Jestem.
Ale masz swag.
Hello. Mam koszulkę twoją?
Nieźle.
Nie, Jezu, nie przyznaję się, nie mam twojej.
No właśnie, opie. Co ty gadasz?
Dobra, synu, ty to co?
Zaraz zakończę, zaraz.
A, zaraz.
No, zaraz kończę.
Pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj osiemnasta, kurde, macie rozjebać system.
Powiedz, bo to do tego.
Pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj macie od osiemnastej rozjebać system.
Ta, a ty co, chory jesteś?
Nie.
Co masz taki głos?
Ja mam taki super głos.
Aha, <laughs> dobra, dobra, to zaraz ten, zaraz będę. Zamkniesz? Dzięks. Dobra. Dobra, lecimy dalej.
Ostatnie tylko takie słowo. Kto jest gorszy, furasy czy emosy?
To i to.
Czemu ich nie
Oho, to i to. Furasy i emosy. Oho.
lubisz?
No bo jebać ich.
Lepszy
Jebać ich. Słyszeliście to? Mocny kurwa statement, nie?
jaki styl jest?
No drill.
Drill, je, je, je.
Dobra, mordo, opowiadaj
Dobra, tu mamy jakiegoś drainera.
W swoim outficie, co to za swag jakiś pakistański?
Pakistański swag. No, mam tutaj taką bluzę z futerkiem.
No.
O kurwa. Chyba on nie jest najtrze- najtrzeźwiejszym człowiekiem, kurwa, tam w tej Warszawie. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa.
Mam tutaj taką bluzę z futerkiem.
No.
O kurwa.
Koszulka tutaj taka też z lumpa. Może jakieś e, czterdzieści złotych.
Wysłegowany w kosmos? Ja myślę, że coś innego w kosmos, stary, nie wysłegowany.
Pasek tutaj Sheina, taki Y dwa K, nie?
Y dwa K taki, nie? No, no, no.
A talibański, y, afrykańsko, <laughs> chusta,
Ja pierdolę.
chusta.
No.
Tu,
Fajne. Ile dajesz sobie w skali jeden do dziesięciu?
no nie wiem, ja
<laughs> Ławka rezerwowych, ja pierdolę. Przesada, nie?
sobie daję tak powiedzmy mocne siedem, no.
Za żadne pieniądze tych chwil, co byś nie założył?
No, no co ty stary, co ty stary.
Rzuc, daję ci teraz pięć koła i co byś odmówił? pięć tysięcy? Może mam tutaj w kieszeni.
Nie no dobra, dobra, nie
Nie no, pięciu tysięcy na to warto bardzo chętnie. Nie ma problemu.
pogardziłbym.
Nie no, żartuję, nie mam.
A może jeżeli masz, no nie masz?
<laughs> Nie mam, nie mam jeszcze.
O ty stary.
Ostatnie dwa pytania, geograficzne.
O.
Jesteś dobry z geografii?
No tak średnio stary, no.
To, dobra, ale po, one łatwe są.
No dawaj.
Gdzie znajduje się płacząca puszcza?
Płacząca puszcza? Nie mam pojęcia stary.
Jakbyś zgadywał, w Polsce czy gdzieś w Europie, poza Europą?
W Polsce?
A jakie kra- e, miasto? Okolice jakiego miasta?
Wałbrzych.
Nie wiem, jakaś wieś.
Okay. <laughs> Dobra, to jeszcze ostatnie.
<laughs>
E, gdzie znajduje się pomidorowy przysiółek?
Fortnite, stary.
O!
No właśnie.
Jest!
<laughs>
Jest!
A płacząca puszcza?
O kurwa, <laughs> Fortnite.
Tak jest.
O stary, ale geografia.
Dobra. Dobra, stary, dzięki bardzo. Jesteśmy? Dobra, słuchaj, w skali jeden do dziesięciu jak oceniasz tutaj swój outfitik i co to jest?
E, wiesz co, no ja założyłam byle co dzisiaj totalnie i mam pobrudzone mega spodnie, które się nie spierają i e, nie wróciłam jeszcze do domu, więc wygląda to źle, a złapałeś mnie akurat w takim momencie.
Okej.
Ale to taki customik troszkę.
Customik, no.
No, takie są w sumie modne, takie pobrudzone.
<laughs> Tak, udajemy, że to tak miało być właśnie.
No.
Bluza,
Okay. Szczerze, jakby mi tego nie powiedziała, to bym się nie skapnął, kurwa.
nie wiem, z lumpa, też pewnie parę, no nie wiem, z trzydzieści złotych.
Mhm.
E, buty nie pamiętam skąd. E, I też
Nie, nie skapnąłbym się, że to jest uwalone.
chyba kosztowały około czterystu. Burberry.
Burberry, okej.
No to, ale też, też jest z tego, z lumpa, no.
Z lumpa? O! I za ile ją ten?
Więc nie pamiętam, to jest sto?
Za stówkę?
Tak.
Kurde.
Cozy fit, jest git.
Jest tutaj mocny
Tamten ziomek też miał spoko fita nawet.
outfitik do ocenienia. Przed chwilą robiłem. Taki ziomeczek, czekaj.
Wow!
O kurde, tu jest mocno.
Pokażę ci cały. O. Szalik to jest L V, e, bluza jakaś też marka własna, spodnie z lumpa i buty nie wiem skąd.
Nie, mega spoko, w sensie wydaje mi się, że się tak wyróżnia w tłumie na pewno.
Ile byś dała w skali jeden do dziesięciu?
Osiem?
Ósemeczka.
Może no?
A myślisz, że ile tobie będą dawać?
Z pięć, bo te tragiczne są te spodnie.
To zaczepię jakiegoś drillowca. I powiem, że mówiłaś, że nie lubisz trapstarów i tak dalej.
Dobra. Nie, nie.
Scarf I got from a friend, it was a gift. So
No to nawet nie Polak, kurwa. Klasic. No i tak, najciekawszy fit odcinka <laughs> nie mówi po polsku.
I don't know how much it cost, but like maybe five hundred dollars, something like that.
<laughs>
Okay, but is it uh, legit?
Albo, dobra, albo udaje, albo udaje Anglika.
Yeah,
Znaczy, no
of course.
Okay, okay.
nie, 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 że udaje Anglika, tylko że udaje, że ten nie mówi po polsku.
Check it. Hoodie is from a friend.
Okay.
It's Destroy Only Merch. The jeans.
So how much the hoodie?
Сколько худак стоит? two hundred bucks.
Okay, okay.
Jaki to był język?
Okay.
Uh, the jeans I got them from, I don't know, some Austrian second hand, maybe like ten years.
Mhm.
To był ukraiński czy nie? Jakie Niemcy? Jesteście rozjebani? Jesteście kurwa głusi?
Friend, it's Destroy Only Merch.
Okay.
The jeans.
So how much the hoodie?
Сколько худак стоит? two hundred bucks.
dwieście, dwieście baksów powiedział, to chyba jakiś ukraiński.
Okay, okay.
<laughs> Raczej nie norweski, powiedział dwieście baksów.
Uh, uh, the jeans I got them from, I don't know, some Austrian second hand,
dwieście, dwieście baksów.
Mhm.
maybe like ten years. The black gouse, maybe like six hundred bucks, something like that.
So from one to ten, how you rate your outfit?
ten.
Widzowie chcieli zarobić na takie rzeczy, jak, jak, jak siano robić?
Oho.
No nie wiem, hustlerka, nie?
A na czym
Ja pierdolę, ej. Jak oni na przykład odpowiadają tymi takimi kurwa ty, ty, rzeczami typu haslerka, jakieś takie kurwa rzeczy, to oni na przykład nie czują takiego cringe'u wewnętrznego kurwa, że jak to mówią, że, że, że to jest takie, że ich to nie skręca? Nie wiem, nie ogarniam tego.
najlepsza jest hustlerka?
No, no nie wiem, możesz k***a skamować, nie?
Nie, no nie
Ja pierdolę.
można skamować. A ty skamujesz?
Nie, nie.
Na konta w Minecrafcie?
Nie, ja stary, legalna praca.
Tak? No dobra, to słuchajcie, no trzeba haslować, żeby zarobić.
Tak, tak. W kawiarni zarabiane.
Przecież wszystko, co zarobisz w kawiarni, on na ciuchy leci.
No od razu, kurwa.
Z napiwków.
Od razu, z napiwków, wszystko, człowiek.
Ile idzie zarobić w takiej kawiarni?
W takiej kawiarni?
No.
No nie wiem, z trzydzieści koła miesięcznie.
W kawiarni?
No, ja na pomocniku jestem.
Jako kelner?
Ile?
Z napiwków.
Od razu, z napiwków, wszystko, człowiek.
Ile idzie zarobić w takiej kawiarni?
W takiej kawiarni?
No.
No nie wiem, z trzydzieści koła miesięcznie.
Jaka to jest kurwa kawiarnia? Chyba że ma swoją jakąś kawiarnię czy coś.
W kawiarni?
No, ja na pomocniku jestem.
Jako kelner?
Na pomocniku.
Na pomocnik? I co robi pomocnik, że trzydzieści koła?
No normalnie kawę nalewam.
Dziękuję
Dobra, to bejtuję, bejtuję albo to... <laughs> Bejtuję albo to kawiarnia jego ojca i kurwa ojciec mu daje kieszonkowe trzydzieści tysięcy i mu wmawia kurwa, że zarabia trzydzieści koła jako pomocnik w nalewaniu kawy.
za obejrzenie tego odcinka.
Chłop kawę nalewa i trzydzieści koła zarabia.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Pchnij ten odcinek dalej. Wyślij ziomkowi, wyślij koleżance, wyślij
To jest mordo, to jest mordo tak. Chłop ma mega bogatego ojca, milionera, który ma jakąś sieć kawiarni i ojciec mu powiedział: stary, jak chcesz dostawać kieszonkowe, musisz pracować. I on idzie i stary nalewa kawę i dostaje trzydzieści koła miesięcznie. <laughs> On mówi tak, no trzydzieści koła kurwa przecież. trzydzieści koła normalnie zarabiam, ty.